Witam serdecznie. Przede wszystkim witam ten sztab, punkt dowodzenia, nie wiem jak to nazwać nawet. Widzę tu dyrektora, widzę głównych koordynatorów. Jak, nie wiem, gardło mi się ściska, jak patrzę na to wszystko, co się u was dzieje. Wy tak z serca, czy ktoś wam powiedział, że to trzeba zrobić?
Nie, tutaj jest główny inicjator tego całego
Przepraszam.
Dziękuję bardzo.
przedsięwzięcia. Ja myślę, że też należą się wielkie podziękowania mieszkańcom powiatu grójeckiego, bo bez nich nie byłoby tego wszystkiego. Ale to jest zasługa Basi.
Basia, jak zwykle, ja skądś znam, Basiu, ciebie. Ja mogę tak mówić, co? Ja powiem szczerze, że wszelkie akcje charytatywne, Basia, po prostu ciebie by się tu nie, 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 nie odbyły bez ciebie. Powiedz, jak, jak, jak to było? To był taki impuls jak, jak zwykle, jak maseczki, jak Dominik. Chyba to tak, tak serce gdzieś ci skoczyło i, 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 i zabiło.
No ja zawsze mówię, że ja lubię ludzi, lubię im pomagać. Jak tylko usłyszałam, że wojna jest na Ukrainie, to pierwsze co robimy akcję. I już żeśmy zaczęli działać, zaczęliśmy działać już na, w tamtym tygodniu. Z dyrektorem tutaj ustaliliśmy, że pomagamy, że chcemy pomagać. I co mogę powiedzieć, że już w pierwszych dniach, piątek, sobota, niedziela, umieściliśmy około czterdziestu osób u znajomego w jego y, hostelu i tam mieszka tyle osób.
Świetnie. Myślę, że tutaj w szkole to takie pospolite ruszenie. Mam to, co widzę, to jakieś zajęcia to chyba się nie odbywają, bo to wszyscy segregują, czy się odbywają.
Zajęcia się, zajęcia się odbywają, ale tak, tu chcielibyśmy podziękować za zaangażowanie uczniom, którzy włączyli się w akcję tak spontanicznie.
A właśnie. No właśnie.
Taki odruch serca myślę, że towarzyszy tutaj naszej społeczności szkolnej, ale też i społeczności lokalnej. Miło widzieć uśmiechy tych ludzi, którzy tutaj nas odwiedzają, którzy no, znajdują to na chwilę obecną, czego najbardziej potrzebują, tak?
Dzisiaj wasza szkoła stała się, no była głośną, <laughs> ale stała się jeszcze głośniejszą, bo tu widzę wszyscy mieszkańcy e, przynoszą wszystkie rzeczy potrzebne e, i to całe takie pospolite ruszenie chyba widoczne jest w Grójcu.
Widoczne to chyba bardziej zostaliśmy tutaj takim centrum powiatowym, dowodzenia się śmiejemy.
Powiatowy.
Tak, tutaj wszystkie gminy y, przywożą swoje nadwyżki towarów, których nam brakuje.
Tak, tak.
Od rana już jesteśmy tutaj od siódmej trzydzieści do dziewiętnastej, a wczoraj to nawet i do dwudziestej.
dziewiętnastej.
I ciągle przychodzą osoby, które przynoszą podarunki, przynoszą żywność, przynoszą koce, ubrania, ale są też osoby, które przychodzą i biorą sobie te rzeczy i ten uśmiech na ich twarzach jest po prostu bezcenny. Dla takich chwil warto żyć i pomagać.
Tak, zostało to sformalizowane. Barbara została takim powiatowym koordynatorem tutaj z ramienia starostwa wyznaczonym.
Właśnie, ja, ja też nie ukrywam, odczułem Ty, tą dobroć koordynatora, ale to może w następnym odcinku, kiedy z Basią razem, tak mi się wydaje, przyjmiemy jednego z najmłodszych Ukraińców, który ma zamiar odwiedzić powiat grójecki w dniu jutrzejszym.
I to jest chyba taka, wiecie co, to jest taki uśmiech na wszystkich twarzach. Dzieciaki jak przygotowują wyprawkę, mogę tutaj tylko pochwalić naszą młodzież, która tak szybko zebrała się. Ja nawet, my żeśmy nie wchodzili z inicjatywą zbiórki pieniędzy, to był mig, dwie godziny i wyprawka zrobiona. Mamy wszystko dla malucha. No czekamy.
Słuchajcie, trzymajcie się mocno. Ja naprawdę pełen podziwu wchodziłem tutaj w ten, w te wasze sale, w te, nie wiem, to można było powiedzieć magazyny, a nie sale i serce się raduje. To, co pokazujecie, naprawdę jest wspaniałe.
Ja osobiście jeszcze chciałam podziękować młodzieży naszej szkoły, ale
Trzymajcie to.
Młodzieży z liceum, liceum
też młodzieży z liceum z Górki, która też przychodzi, nam bardzo pomaga. To fajnie, yy, fajna jest ta współpraca, bardzo fajna współpraca. Dziękuję wszystkim gminom yy, i przede wszystkim też starostwu. Dziękujemy wszystkim, co są zaangażowane w pomoc dla i osobom indywidualnym, co są zaangażowane w pomoc.
no i osobom indywidualnym, prywatnym, tak, bardzo dużo osób nas odwiedza, tak, przynosi.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję, do zobaczenia. Będziemy śledzić i oczywiście was odwiedzać. Kłaniam się najmocniej.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.